Wow! Dostałam prezent urodzinowy. Rozpakujemy go razem? Co? O rany, Mike jest taki dziwny. Ale to nic. Zobaczmy, co jest w pudełku. Co to za pistolet? O rany! On zmniejsza przedmioty. Tak, co by tu zmniejszyć? O, moja roślinka! Ale fajnie! O nie! Miley! O! Zrobiłaś się malutka! I co mam teraz z tobą zrobić? Chodź tu do mnie! Ech, mama i tata będą w szoku. Muszę pomyśleć. Poczekaj tutaj, dobrze, Miley? Jesteś taka mała. Zobaczmy. O, naprawdę malutka. Twoje łóżeczko jest teraz dla ciebie za duże. Wiem, co zrobię. Zrobię ci nowiutki domek. Wezmę kawałek kartonu. Tak. Zrobię z niego super pokój. Potrzebuję linijki i ołówka. Teraz potnę karton na 4 kwadraty. A tak w ogóle zasubskrybuj mój kanał.
Piu, piu.
Następnie musimy skleić wszystkie części razem za pomocą pistoletu z klejem. Świetnie! Miley chyba się podoba. Ale to nie wszystko. Potrzebujemy trochę kolorowego papieru. Zacznę od niebieskiego. Wytnę dwa prostokąty. Teraz bierzemy klej, smarujemy nim papier, a następnie przyklejamy je do pudełka. To wygląda jak niebo. O wow! Mamy tu kawałek sztucznej trawy. Jest taka miękka. Super! Muszę to pokazać Miley. Hej, moja droga, patrz na to. Miley, podoba ci się? O, na pewno się jej podoba. Dodamy jeszcze kilka naklejek w kształcie serduszek. Są naprawdę super. Ale fajnie. Miley, pomóż mi proszę. Dobra robota. Dziękuję. Szukasz swojej kości? Tak, dobrze, zrobię ci super kość. Proszę bardzo.
I mamy papierową kość. O! I napis pies. Wszystko wygląda tak pięknie. Idealny pokoik. Lecimy dalej. Mam pomysł i znów potrzebuję kartonu. Mam już narysowane wszystkie potrzebne schematy. Muszę tylko wyciąć wszystko wzdłuż linii. A następnie skleić wszystkie elementy za pomocą kleju. Udało się! Masz teraz podest w swoim pokoju. Ale to jeszcze nie wszystko. Potrzebuję pędzla i trochę farby. Zanurzamy pędzel w niebieskiej farbie i malujemy. To będzie naprawdę ładne. Gotowe. Miley też się podoba. Oj, chce mi się pić. Zaraz. Słomka. Okay. Właśnie. Mogę ją pociąć na kawałki i zrobić ogrodzenie. To naprawdę świetny pomysł. Wow, ale super. Miley uwielbia moje pomysły. Jestem geniuszem. Co jeszcze mogę dla ciebie zrobić? Racja! Moja Miley potrzebuje łóżka. Będę potrzebować cukierków Nerds. Ale pycha! Cukierki są super, ale na łóżko potrzebujemy pudełka. Odetniemy górę i wytniemy z niej kość. Świetnie! I przyklejamy ją do łóżka. To będzie wezgłowie. Teraz bierzemy pędzel i malujemy wszystko na biało. Ale uroczo! Miley, co o tym myślisz? Podoba ci się? Tak. Musimy jeszcze zrobić ci pościel. Mam trochę różowego i żółtego materiału. Uszyję ci poszewki na poduszki i kocyk. Do dzieła! O, jak uroczo! Jaki słodki miś! Ale potrzebuję twoich wnętrzności. To brzmi przerażająco, ale wezmę tylko trochę waty. Tyle wystarczy. Wypełnię nią poduszeczki. Są teraz takie miękkie. Ale super!
Widzę, że Miley bardzo się podobają. Mam też kocyk. Przykryję nim Miley. Miley, jesteś taka śmieszna. O rany, samochód. Mam pomysł. Będę potrzebować koła. To będzie stół. Rewelacja. Miley, zobacz, co dla ciebie zrobiłam. Ale czegoś jeszcze brakuje. O, wiem. Postawię małą doniczkę z roślinką na stoliku Miley. Pięknie. I małe zdjęcie. Podoba się jej. Super. Ha, ale fajne wideo. Też chcesz je obejrzeć? To zasubskrybuj kanał. Są tu bardzo śmieszne filmiki. O, wykałaczka. Skleimy kilka o tak, w kształcie wieszaka. Teraz bierzemy markery i kolorujemy. Super! A teraz bierzemy te urocze łapki. Mój pies Miley ma tyle ubrań, że potrzebuje na nie specjalnego wieszaka, który je pomieści. O! Mam tu trochę nutelli. Mogłabym użyć pokrywki, ale najpierw muszę zlizać całą nutellę. Jest taka pyszna. Ojej, trochę mnie poniosło. Lecimy dalej. Pomalujemy ją na czerwono. Tak. I gotowe. To będzie specjalny podest dla Miley, na którym będzie mogła prezentować swoje stroje. A oto ubranka Miley. Jak ci się podobają? Chciałabyś coś przymierzyć? Pokażmy wszystkim, jaka jesteś piękna. O! Miley chyba się nudzi w swoim pokoju. Zaraz, chyba wiem, co można zrobić. Musimy zrobić kółka z plasteliny. Tak. Teraz łączymy wszystkie kółeczka razem. I mamy basen. Moje maleństwo będzie zachwycone. Ale basen nie może być pusty. Wypełnię go kuleczkami. Super! Już widzę, jaka jest szczęśliwa.
O! Teraz potrzebujemy rurki. Wiecie, po co jest mi potrzebna? Zobaczcie sami. Moja Miley uwielbia te rury na psich placach zabaw. Zawsze się w nich czołga. Właśnie tak. A teraz moje trampki. Nie potrzebuję ich, ale przydadzą mi się sznurówki. Nie zapomnieliście zasubskrybować? I nie zapomnijcie o dzwonku. Świetnie. Musimy zrobić ze sznurówek liny z węzłami. I powiesimy je na ścianie, żeby Miley mogła je gryźć. Ona naprawdę to uwielbia. Super! A co my tu mamy? Mała deskorolka. Mój pies umie jeździć na deskorolce. Spodoba się jej. Super! A to wygląda jak pan Poncho z Lego. Jest taki kolorowy. Przepraszam, ale potrzebuję twojego kapelusza. Postawimy go w pokoju Miley i wrzucimy do niego trochę jedzenia. Smacznego, moja droga. Bardzo cię kocham. Uwielbiam mój telefon. O! Miley, potrzebujesz krzesła?
Oh my.
Dobra, załatwię to. Weźmiemy Kinder Joy. Wow, tu jest przycisk subskrypcji. Ja zasubskrybuję, a ty? Dobra, potrzebuję tylko opakowania. To będzie świetne krzesło dla Miley. Malujemy to na biało. Sklejamy.
Cool.
Super! Proszę, Miley. Ups! Przepraszam, kochanie. Weźmiemy trochę kartonu. Musimy wyciąć z niego prostokąty. Muszą być takie długie i wąskie. Super!
Cool.
Składamy wszystkie prostokąty razem. Układamy je jeden na drugim i sklejamy. Tak, dobrze. Świetnie. Następnie owijamy je żółtym papierem.
Cool.
I mamy szafkę pod telewizor.
Postawimy ją przed krzesłem. Miley, to jeszcze nie wszystko. Trochę cierpliwości. Potrzebujemy telewizora do twojego pokoju. Podoba ci się? Ale dobrze się bawi. Twój pokój jest piękny. Tak, ten moment był śmieszny. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w naszych kolejnych filmikach. Będzie naprawdę super. Pa, pa! Ale piękny zapach. To nie Wednesday i na pewno nie zombie. To pachnie jak jedzenie. Wow, świeży stek. Najpierw karty. Hurra, mam szczęście. O nie! Surowe mięso, nie ma mowy. Zamienimy się. Dobra, tak lepiej. O nie, wydało się. Zamieniamy się z powrotem. O, zombie uwielbiają mięso. Bardzo, bardzo smaczne. Super.
Oh no!
Już wystarczy, zombie. Wystarczy. To jest tak pyszne, że nie mogę przestać.
No!
Czekaj, nie jedz tego. O, teraz całe mięso jest w ślinie zombie. To takie obrzydliwe. Nie chcę tego próbować. Przekroję sobie i... O, mniam, mniam, ale pyszne. Wpadłam na świetny pomysł. Usmażę go przy pomocy prądu. Ha! Do dzieła. Mięsko, pora się trochę podsmażyć. O! Uff. Mam teraz pysznego steka. Dodamy trochę soli i ukroimy kawałeczek. O, pyszne. O! O! Otwórzmy to razem. Wow, ale piękny. Nie jadłem tortu od wieków. O tak. Mam go polizać. Ja też chcę tort.
Oh my God.
Przepraszam, zombie. To niechcący. Enid, widziałaś moją rękę? O, jest. O, daj mi spróbować kremu. Nie smakuje mi. Teraz moja kolej na polizanie tortu.
W sumie smakuje nieźle. O nie, mój język jest teraz kolorowy. Wampir, teraz ty. O, w końcu moja kolej. Zombie, trzymaj się z dala od mojego tortu. Fuj, nie lubię słodyczy.
What?
Wolałbym. Hej, zombie! Daj mi proszę! O, hurra! Jesteś taki miły! Dziękuję, wampirze! Nigdy ci tego nie zapomnę! Tęcza jest taka słodka, a ciasto jest jeszcze smaczniejsze! Dobra, zaczynajmy. Hurra! Zombie kocha mózgi! Ała, nie! Najpierw wybierzmy karty. Gdzie one są? O, tu.
Thank you.
Odwracamy. O tak.
Ouch!
Wow, super! O, jestem uratowana. Po prostu na was popatrzę.
P-U.
Fuj, to jest paskudne. Zombie, skończyłem. Hurra! Uwielbiam mózg. Wow! <laughs> Teraz mogę rozwiązać każdą łamigłówkę. To spełnienie moich marzeń. Bardzo, bardzo mi smakuje. Fu, to obrzydliwe. Wcale nie. Zaraz. Ile to jest 2 plus 2? Odpowiedź to... Wiem. 5. Hurra! Patrzcie, jaki jestem mądry. To zła odpowiedź.
No!
Jak to? O nie!
Hey!
Zaraz. To ciekawe.
Cool.
O, nie mogę.
P-U.
Zombie, co tak się cieszysz? To karma dla psów. Dobra, zobaczmy. O nie. A ja mam szczęście. Hurra! Ja też!
What's the matter with you?
To znaczy, nie, w ogóle nie lubię psiego żarcia. Wednesday, zaczynaj. Za jakie grzechy? Poliżę tylko jeden kawałek. O nie, zmieniłam zdanie. Muszę odświeżyć buzię.
Gotowe. Nie, to nie wystarczy. Musisz polizać wszystkie. O, złapię je ustami. Ej, o co chodzi? Ostrożnie. No, nie udaje mi się. Wsypię to jedzenie do miski i zaleję mlekiem. Co za połączenie. To będzie pyszne. Jakie dobre śniadanko. Nie mogę na to patrzeć.
Hey! No!
Mogę? O, to makaron. Bardzo chcę go spróbować. O nie, a to pech. Tak się cieszę. O tak, dawajcie mi go tu. Ja jestem pierwszy. Sprawdźmy, czy jest dobry. Jest niesamowity. Tylko bardzo, bardzo ostry. O nie! Nie, dziękuję, zmieniłem zdanie.
Cool.
Wednesday, spodoba ci się. Chyba. O tak, mój ulubiony makaron. Zaraz sobie pojem. Am. Zombie, spójrz na Wednesday. Niesamowite. Och, co się dzieje? A! Ratuj się kto może! Och, daj mi to! O! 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 Co za ulga! Wystarczy. Dziękuję, przyjaciele. Uratowaliście mnie. Słyszycie coś?
Oh my god.
Ciekawe, co tam jest. Wow, to frytki. O tak, jestem szczęściarzem. Ale szkoda. Jestem zadowolony ze swojej karty. Który sos powinienem wybrać? Ketchup. Frytki z ketchupem są naprawdę przepyszne. Ale pycha. Ej, czekaj. Starczy już. Teraz moja kolej. Bu! Jestem wampirem. Brrr.
What's the matter with you?
Bardzo śmieszne. Te frytki są pyszne.
Gross!
Oh my god.
Zombie, co ty wyprawiasz? Wcinam. O rany. Czy to cytryna? Uff. Nie chcę jej lizać. O nie. Uff. Świetnie. Nic nie mam.
Nie chcę jej lizać.
Okay.
Zaraz, jest całkiem... O! Utknęło mi w gardle! Tknęła! O! Dzięki, wampirze! Rany. O, potrzebuję chusteczki, żeby wytrzeć twoją ślinę.
Oh my God.
Całkiem niezłe. Co ty wyprawiasz?
You.
<laughs> Zaraz zwymiotuję. Czyja to ślina? Moja! Cicho. Muszę zjeść cytrynę. Ale lepiej ją wypiję. Moje kły akurat się przydadzą. Wycisnę sobie z niej świeży sok. O nie! Sok z cytryny jest taki kwaśny! Dalej, wampirze, dasz radę. Wierzymy w ciebie. O! <laughs> Ale śmiesznie. Oj.